Siemaneczko, witajcie w dzisiejszym odcinku Cyberpunk. Dzisiaj będziemy robić misję główną. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i lecimy. O, potem pewnie będziemy musieli z nim porozmawiać, patrzę. On tu stoi. Dobra, no to idziemy. O kurde, użyj siły. 9 na 13, ciekawe czy możemy. Mapa, postać, dziennik. Siła, siła, inteligencja. Kurde, jednego punkta chyba nam brakuje. Nie. Ta. Jednego punkta. Ale lipa. A można jakoś inaczej wejść? Coś się świeci. Nie wiadomo co. Jednego nam brakuje. To sobie zrobimy tą misję. Tu mamy sklep z... Dobra, to pójdziemy do szybkiej podróży. To zrobimy. A nie. Możemy tego robić. Na rondzie mamy ten. Na tej mapie to nic nie ma takiego. Mamy jedną misję główną. To też pewnie jakaś będzie potrzebna. Tu się znajduje człowiek, którego musieli wyciągnąć. Tu nic nie ma dalej.
Nie wiem, co będziemy robić. Tutaj by się przydało dojechać. Tu mamy spotkać się. To tutaj zobaczymy, co będziemy musieli zrobić. Bo jak nam brakuje, no to nic nie zrobimy, nie? Nie przejdziemy tędy. Jedziemy do dołu. Tu mamy samochód. Jedziemy. Ale ruch, nie mogę przejechać. Stój tam. I cyk, stówka w terenie zabudowanym.
Zaraz będziemy na miejscu. Ty musiałeś tutaj jechać akurat.
Pewnie będziemy razem pracować. Wypada się przywitać. Nazywają mnie El Capita. A ty jesteś V.
Widzę, że nie muszę się przedstawiać. Załatwiłeś sprawę za mnie.
Taki jestem. Załatwiam sprawy i nie lubię zwlekać. Dlatego od razu przejdę do kolejnej.
Niezłe tempo.
A? Ty potrzebujesz dobrych aut i motocykli, a ja je sprzedaję w dobrych cenach. Bardzo dobrych. Do usłyszenia, V.
Do usłyszenia. A tu mamy i kartę tego, kartę Tarota mamy. Gdzieś. Ale gdzie? Okej. O.
No proszę.
Mamy. Karty Tarota to są te obrazki. Spoko, to przy okazji będziemy zbierać. Będziemy zobaczyć, co tu się dzieje.
Panam? Cześć.
Ty jesteś V, co? To gdzie mój wóz?
A ten ci nie pasuje? Co z nim nie tak?
Tymczasowe rozwiązanie. Pytam, gdzie moje auto?
Rogue mówi, że możemy sobie nawzajem pomóc.
Ach, oczywiście mogłam się domyślić. No dobra. Gadaj, co wiesz. Albo leć i wyszczekaj, żeby się ode mnie odpierdoliła.
Ja pierdolę, zawsze się tak rzucasz?
Tylko wtedy, jak ktoś mnie wpieprza. Gdzie jest mój samochód?
I co, że niby jak ci powiem, to nagle sama sobie ze wszystkim poradzisz?
Gówno cię to obchodzi.
Ej, spokojnie. Wyluzuj.
Nie mów mi, co mam robić.
Posłuchaj, wiem, gdzie jest twój wóz i ładunek, ale sama sobie nie poradzisz. Więc może się lepiej dogadajmy.
No to czego chcesz?
Zaatakujemy transport Kang Tao, a to nie będzie proste. I nie wiem, czy mogę ci ufać.
Pojebało cię?
W kwestii zaufania czy ataku? AV-ka Kang Tao będzie przelatywać przez Jackson Plains. To podobno ułatwi sprawę.
Ta, nie wydaje mi się.
Na pokładzie jest człowiek, z którym muszę porozmawiać.
Ja pierdolę.
W zamian informacja o twoim ładunku i pomoc w odzyskaniu go. Umowa stoi?
Nie wiem, ja... Kurwa! Dobra, umowa stoi. Ale bez mojego wozu nie załatwimy twojej sprawy, więc musimy zacząć od niego. To gdzie on jest?
Myślałem, że przede wszystkim chodzi o towar.
Chuj z towarem! Z tym samochodem mogłam brać każdą kurierską robotę. Bez niego mogę najwyżej rozwozić pizzę w Night City.
Rocky Ridge. Podobno wiesz, gdzie to jest. Tam znajdziemy twój wóz z ładunkiem.
Nasz ty kutasie. Dorwę cię za to.
Nasz to jakiś twój kumpel? To on cię wystawił?
Weź go nie nazywaj moim kumplem.
Dobra, wspólnik.
Były wspólnik. Wykiwał mnie, zajebał mi wóz i towar. Na pewno chcę to teraz wszystko opchnąć klientom w Rocky Ridge. I czeka go kurwa spore rozczarowanie.
To co, jedziemy do Rocky Ridge?
Moment, muszę się zastanowić. Okej, przyda nam się dodatkowa pomoc. Po drodze zahaczymy jeszcze o jedno miejsce.
Niby jakie?
Moment, dzwonię do klientów. Muszę ich przekonać, żeby olali tego skurwiela.
Chce się z nimi dogadać za plecami Rogue? Odważna jest. Albo kurwa po prostu głupia.
Boss, hej. Wiem, że Nash chce wam opchnąć towar w Rocky Ridge. Problem w tym, że ten skurwiel mnie oszukał. Spokojnie, ja to załatwię, tylko daj mi szansę. Boss, no proszę cię. Ile razy dla was jeździłam i było cacy. Słowo honoru. Po zmroku? Okej, nie odwołujcie spotkania, ale nie przyjeżdżajcie, ja się wszystkim zajmę. No kurwa, jasne, że tak.
Fajny taki Dodge Challenger, nie?
Zajebiście, dzięki, boss.
Ten samochód.
Nie pożałujesz. Dobra, kupiłam nam trochę czasu.
Boss? Ten z Vista del Rey? Nie wiedziałem, że kursujesz dla Six Streetów.
A co, nie wolno?
Nie no, wolno. Wciąż mają świra na punkcie gwiazdek, pasków i reszty amerykańskich wartości?
Mam to gdzieś. Po prostu nieźle płacą.
Dałaś mu słowo, a on na to poszedł?
<laughs> A co cię w tym dziwi? To się nazywa reputacja. Może się kiedyś swoje dorobisz.
To gdzie chcesz jechać?
Do obozu Aldecaldos. Muszę pogadać z ludźmi z mojego klanu.
Jakoś nie wyczuwam entuzjazmu.
Nie twoja sprawa. Mam tam paru przyjaciół.
Rogue coś wspominała, że się z nimi nie dogadujesz.
No to skoro Rogue tak mówi, to to musi być prawda.
A nie jest?
Weź mnie nie wkurwiaj.
Okej.
Mhm.
Chwilowo nam nie po drodze, ale to wciąż rodzina.
Status związku to skomplikowane.
<laughs> No, coś w tym stylu.
Oni nam pomogą? W Rocky Ridge?
Tak jest plan.
Spoko, jedźmy.
To wsiadaj.
Wiadomo. Chowaj to spluwę. Jedziemy. Lasko. Może da potem cimcierincim. Niezły wóz.
Niezły wóz. Przestronny taki.
Nie denerwuj mnie.
<laughs>
Daleko ten obóz?
Tuż pod miastem. Skoczymy na dziewiątkę, potem odbijemy na wschód.
Jak się w ogóle w to wpakowałaś?
Spodobał mi się kolor. Sosnowego odświeżacza i dziecięcego fotelika nie było w planie.
Wiesz, że nie pytam o auto.
No a co mam ci powiedzieć? Że nie chcę odpuścić tego, że wspólnik mnie okradł? Że fikserka się na mnie wypięła? A ty? Po chuj ci ten pajac zawałki.
Ma informacje, których potrzebuję, a ja mam coraz mniej czasu, żeby go dorwać.
Właściwie to czemu mi nie powiedziała, że wie o Naszu?
Rogue? Przestań zawracać sobie nią głowę.
Kurwa, jak ja nienawidzę tej suki.
O.
Rogue jest królową Afterlife. Po prostu przestawia pionki.
Czy ty mnie właśnie nazwałeś pionkiem?
Dobrze się jej przyjrzałem. Doszła na szczyt, bo zna się na ludziach. A że nie mówi im wszystkiego? <laughs> To część tego zawodu.
Jak dla mnie jest po prostu manipulującą i zakłamaną pizdą. Wiesz, że to ona wpakowała mnie we współpracę z Raffenshift?
Fajna muzyka. Podoba mi się.
Nash jest Rafenem?
C. Trzyma się z Ravesami. Największa banda Rafenów w okolicy. Wiesz, o co chodzi, nie?
Mhm. Nomadzi wyrzuceni z klanów.
Zwykle tak. Nomadzi nie pozbywają się swoich za byle co, więc sobie wyobraź. Mordercy, gwałciciele, zwyrole. Zbierają się w ekipy, czasem nawet w gangi. Większość jest poszukiwana listami gończymi.
Grubo.
A ja przez tę sukę musiałam z takim ścierwem pracować.
Nash jest Rafenem?
C. Trzyma się z Ravesami. Największa banda Rafenów w okolicy. Wiesz, o co chodzi, nie?
Mhm. Nomadzi wyrzuceni z klanów.
Zwykle tak. Nomadzi nie pozbywają się swoich za byle co, więc sobie wyobraź. Mordercy, gwałciciele, zwyrole. Zbierają się w ekipy, czasem nawet w gangi. Większość jest poszukiwana listami gończymi.
Grubo.
A ja przez tę sukę musiałam z takim ścierwem pracować.
Pewnie miała swoje powody.
No nie mów. Ona zawsze ma powód, by przekazać ci jakąś informację lub ją przed tobą zataić. Okej, dojeżdżamy. Zgarniemy moich kumpli, a potem do Rocky Ridge.
Kurde, nie zdążyłem z nią porozmawiać do końca. Dojeżdżamy już. Jakie wiatraki. Siadasz czy nie? O. Ja się boję sam.
No, kogo moje oczy widzą?
<laughs> Zjawa to jakaś? Czy kac okrutny?
<laughs> Pierdolcie się.
A to kto?
Moja niańka. Vi to Skorpion, to Mitch, przyjaciele.
Cześć, chłopaki.
Cześć.
Ty, co ty tu robisz? Zgubiłaś się?
Miasto jej się znudziło. Ale wiesz, że stary się wkurwi, jak cię zobaczy.
Wpadłam na chwilę. Sol nie musi o niczym wiedzieć.
Potrzebujemy waszej pomocy.
Co jest? O co chodzi?
Rafeni wyrolowali Panam. Jedziemy uświadomić im, że to był zły pomysł.
Mocno zaleźli ci za skórę.
Inaczej nie słuchałabym tak cierpliwie waszego pierdolenia.
Wiesz, że zawsze możesz na nas liczyć.
Tylko że teraz nie da rady.
Serio? Nie pomożecie?
Stary nas wyznaczył do roboty przy generatorach. Baterie padły.
Nie pomożecie przez jakieś jebane generatory? Jaja sobie robisz, nie?
Naprawdę was potrzebujemy.
Nie tym razem. Potrzebują nas tutaj.
Kurwa, nie wierzę. Warujecie tu, bo Sol wam kazał? A mnie macie już gdzieś, tak?
Panam.
Tu nie chodzi o Sola, tylko o klan. Przecież wiesz.
Słuchaj, z obozu się nie ruszymy, nie ma szans. Ale o sprzęcie Sol się nie wypowiadał.
Mhm. Okej. Dobre i to. Będę potrzebowała twojego karabinu i paru swoich rzeczy.
Bierz co chcesz.
Tylko uważaj na siebie.
No, dzięki. To ja w takim razie ogarnę sprzęt i znikam.
Jesteś na mnie skazana.
Mhm.
Rozczarowana?
Nie wiem. Zawiedziona chyba.
Jest coś ciekawego?
I mamy rzeczy do zrobienia.
Czekaj, powoli, ja mam czas, dysk podnoszę. Bo tu mamy jeszcze coś porozmawiać. Nie wiem z kim.
Jak jest w Night City?
On nie chce gadać.
Cześć Panam. Wpadłaś na dłużej?
Zaraz się...
O, zobaczymy tutaj, co się dzieje.
Bierzmy się do roboty.
Chodź. Się śpieszę, kurde.
Zaraz się stąd zmywam.
O, bar!
Pogadamy następnym razem.
Tutaj. Może tutaj podejdę.
Hej, Panam.
Przyprowadziłaś nowego? A Sol o tym wie?
Tam jest dysk.
Nasze sprawy same się nie rozwiążą.
Oj, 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 uważaj, bo się przewróci.
Gówno się to obchodzi.
Tutaj jeszcze jest. Tutaj coś jest.
Gówno się to obchodzi.
A, mogę podejść sobie do komputerka, dobra.
Nie.
Pomóż mi z tym.
No, ja tego nie czytam, dobra. Wracamy. O, tu jakaś skrzynka. To tu jeszcze dysk pierwszy weźmiemy.
Co tam jest?
Parę drobiazgów przydadzą nam się. Bierz. Dobra, mamy wszystko. Jedziemy.
Dogadałaś się z Solem, wracasz?
A jeszcze może chcę tutaj zajść. Zobaczyć.
No hej.
O, chcę zmienić swój wygląd.
Polecasz jakieś konkretne wszczepy?
Wiesz, z wszczepami jak z butami, każdy potrzebuje innych. Coś, czego używa Netrunner, niekoniecznie przyda się Solosowi. Ale jeśli spędzasz dużo czasu na Badlandach, warto zainwestować w sprzęt maskujący. Holoskórę, dynamiczny kamuflaż i tak dalej. Ta okolica może wyglądać na bezludną, zwłaszcza w porównaniu z miastem, ale tak nie jest. Lepiej poruszać się tu po cichu, nie zwracając na siebie uwagi, bo inaczej może zrobić się nieprzyjemnie.
Aha.
Chcę sobie coś wszczepić.
Zobaczymy, co mamy.
Konkret, to lubię.
Jakaś od skóry rzeczy. Ale nie mamy nic fajnego. Coś tam wymaga. Aha, spoko. Co to jest? Minus 100. Oczy mamy jakieś. Co to jest? Mamy, co to jest? To jest spowolnienie czasu. Szybsze poruszanie. 8, 6, nie. To ja bym jeszcze wszczepił sobie. Otwierć. Zamknij. No to pijemy jeszcze sobie szybsze poruszanie. A ta skrzynka gdzie jest? O, już noc jest. Mamy dalej. O, tak długo czekałaś?
No, słucham.
Panam! Wpadniesz do nas potem?
Następnym razem, Eli. No, to uciekam.
Tak, tak. Zjeżdżajcie, już. I odzywaj się czasem.
Pilnuj jej, Vi.
Wrzuć tutaj. No to jedziemy. Skakuj.
Chyba masz problem z uznawaniem autorytetu.
Co?
Najpierw Rogue, teraz Saul. To wasz przywódca?
Ich przywódca.
Wolałaś zniknąć, zanim wróci.
Sol... Nie jestem tam przez niego mile widziana.
O co poszło?
Przyjechaliśmy do Kalifornii, bo obiecywał, że Aldecaldos czekają zmiany, że zaczniemy tu nowy rozdział. No i widziałeś sam. Skończyło się na kilku namiotach i hałdzie suchego piachu. Ziemia kurwa obiecana. A ja chciałam dla nas czegoś innego, ale Sol to pierdolony tchórz. On ten klan wkrótce zupełnie pogrąży.
Mitch i Skorpion wydają się spoko.
Są najlepsi. W sumie na ich miejscu też bym została w obozie. Pierdolić Sola i jego generatory, ale klan to klan. Ja już do tej rodziny nie należę.
Ciebie też traktowali jak swoją. Widać, że się o ciebie troszczą.
Mhm. A ty masz kogoś bliskiego?
Nie poszczęściło się.
Rozumiem.
Oni byli w armii?
Skorpion Mitch? Ta, Pancerbojsi. Byli na kontrakcie w ostatniej wojnie.
Czyli latali tymi wielkimi transportowcami.
Skorpion latał. Mitch zabezpieczał transporty. Zafundowali im z tej okazji naprawdę zajebiste bojowe wszczepy. I naprawdę pojebane koszmary.
A Rocky Ridge? To jakieś opuszczone zadupie. Mieszkańcy albo się przenieśli do Night City, albo wyjechali w cholerę.
No to wiesz prawie wszystko. W okolicy miała przebiegać nowa nitka autostrady, to byłaby jakaś szansa dla mieściny. No ale plany upadły.
Ile takich miast duchów jest w Stanach? Setki?
Tysiące. Jechałam ostatnio 80. Wystarczyło się zatrzymać w nocy, jak było cicho. I wtedy zawsze to słyszałam.
Co?
Wiatr świszczący przez zabite dechami okna i drzwi. Tak właśnie umierają miasta. Nie z hukiem, ale ze skomleniem.
Ale klimacik. Dojedziemy na spokojnie.
Okej, jesteśmy na miejscu.
O, już jesteśmy.
To co robimy?
Musimy się przygotować na wizytę Raffenów, a mamy mało czasu. Będziemy improwizować. Rozejrzyjmy się, sprawdź, czy jest tu coś, co moglibyśmy wykorzystać.
Aha, dysk. Pierwsze. Mhm. Ile rzeczy? Co to jest? Na tym obszarze, dobra. Sprzedajmy, zobaczymy, co mamy do sprzedania. Nic ciekawego nie mamy. Dobra. To w dzisiejszym odcinku to wszystko. Widzimy się w następnym. Nara. Będzie się działo.